Na rysunku przedstawiono wykres funkcji f. Wskaż wzór funkcji, której wykres jest symetryczny do wykresu funkcji f względem osi y układów współrzędnych. We wszystkich czterech odpowiedziach A, B, C oraz D mamy podane wzory funkcji, które powstają poprzez przesunięcie wykresu funkcji f o cztery jednostki w lewo, w prawo, w górę lub w dół. Przypomnijmy sobie, który z tych wzorów oznacza jakie przesunięcie. Jeśli w nawiasie odejmujemy od x jakąś liczbę, to przesuwamy o tyle jednostek wykres funkcji w prawo, czyli to jest takie przesunięcie, o taki wektor, o cztery jednostki, cztery jednostki w prawo. Gdy odejmujemy od całego wzoru funkcji jakąś liczbę, to przesuwamy wykres funkcji o tyle jednostek w dół, czyli tutaj mamy przesunięcie o cztery jednostki w dół. Jeśli w nawiasie dodajemy jakąś liczbę do x, to wówczas przesuwamy o tyle jednostek wykres funkcji w lewo, czyli tu jest przesunięcie o cztery jednostki w lewo. No i jeśli dodajemy do całego wzoru funkcji jakąś liczbę, to przesuwamy o tyle jednostek wykres funkcji w górę, czyli tu przesuwamy wykres funkcji o cztery jednostki w górę. No i teraz musimy się zastanowić, po którym z tych czterech przesunięć otrzymamy wykres symetryczny do tego względem osi y. Żeby był symetryczny, no to ten punkt musi przewędrować na drugą stronę osi y, czyli w to miejsce, czyli ten wykres przypominający swym kształtem literę V będzie miał swój wierzchołek, można powiedzieć, w tym punkcie, no i dalej będzie szedł mniej więcej jakoś tak. Ten punkt charakterystyczny też tu oddalony cztery kratki od osi y, tak samo tutaj musi być oddalony o cztery kratki od osi y. No i wykres będzie wyglądał mniej więcej w taki sposób. No i teraz musimy się zastanowić, które z podanych czterech przesunięć z podpunktów A, B, C oraz D przekształci nam ten wykres na ten. No i oczywiście ten wykres powstaje po przesunięciu tego wykresu o cztery jednostki w lewo. Każdy punkt przesuwamy o cztery jednostki w lewą stronę, no i takie przesunięcie mamy podane w podpunkcie C. No i to jest poprawna odpowiedź do tego zadania.